Dzień dobry, Artur Ślis, firma Osadkowski S A. Znajdujemy się na plantacji ziemniaka frytkowego w gospodarstwie Atis Jakubowice. Ziemniak w tym gospodarstwie jest uprawiany od kilkudziesięciu lat. Chcemy dzisiaj Państwu przedstawić technologię D S G Don't Stop Grow. Zapraszam. Ziemniak frytkowy odmiana Marquis. Sadzony on był siedemnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku. Plantacja ta jest nienawadniana. Na plantacji zastosowaliśmy technologię D S G. Na tej plantacji sadzeniaki zostały zaprawione zaprawą fungicydową z dodatkiem mieszaniny preparatów Maxi-Grow w dawce pół litra oraz H osiemset pięćdziesiąt w dawce dwa kilogramy na hektar sadzeniaka. Wspomniany już preparat Maxi-Grow jest to nawóz pochodzenia naturalnego o działaniu biostymulującym na roślinę. W jego skład wchodzi ponad pięćdziesiąt aktywnie działających substancji organicznych, które dodatkowo są wsparte mikroelementami. Zadaniem tego preparatu jest w całej technologii to dostarczenie dodatkowej ilości energii do bulwy w celu rozwoju większej liczby oczek. Wpływa to na zawiązanie większej liczby bulw. To wszystko wspiera H osiemset pięćdziesiąt, który jest aktywatorem ryzosfery, zawierającym ekstrakty humusowe oraz potas, który jest bardzo ważny w uprawie ziemniaka. W mieszaninie pokrywa on bulwę i glebę, dzięki czemu w jej najbliższym otoczeniu panują jak najlepsze warunki do rozwoju systemu korzeniowego, a co najważniejsze korzeni włośnikowych, które odpowiadają za pobieranie wody z gleby. Ziemniaki, które zostały zaprawione technologią D S G, to znaczy Maxi-Grow pół litra oraz H osiemset pięćdziesiąt dwa kilogramy, wytworzyły o wiele więcej pędów. Jest tutaj sześć pędów, mają one długość około trzydziestu pięciu centymetrów. System korzeniowy, jak widzimy, jest tutaj bardzo mocno rozbudowany. Co najważniejsze, korzenie włośnikowe, które odpowiadają za pobór wody, jest ten system o wiele bardziej rozbudowany. Natomiast tutaj mam ziemniak, który był zaprawiany tylko samą zaprawą fungicydową. Tych pędów jest praktycznie o połowę mniej, jest ich trzy. Długość jest również około trzydziestu pięciu centymetrów, Korzenie włośnikowe są, natomiast jest ich o wiele mniej niż w technologii D S G. Dobre pokrycie sadzeniaka zaprawą fungicydową z dodatkiem Maxi-Grow i H osiemset pięćdziesiąt powoduje, iż mamy zabezpieczony sadzeniak przed najważniejszymi chorobami grzybowymi oraz dodatkowo jest on stymulowany do intensywnego wzrostu. Zwiększamy również efektywność pobierania składników pokarmowych oraz poprawiamy właściwości gleby.